Volkswagen Transporter Caravell, dziewięcioosobowy bus z dwa tysiące ósmego roku, który dotychczas był użytkowany przez Dom Pomocy Społecznej imienia Florentyny Malskiej w Kielcach, został przekazany dla Kieleckiego Banku Żywności.
Dom Pomocy Społecznej zwrócił się do pana prezydenta z prośbą i z taką propozycją, żeby przekazać samochód dla Banku Żywności. Oczywiście, ponieważ zgoda nastąpiła, również po sprawdzeniu, czy są możliwości prawne. Takowe zaistniały. W związku z tym pan prezydent podjął decyzję, aby przekazać, tym bardziej, że to jest na rzecz też naszych mieszkańców, którzy potrzebują tej pomocy i cieszymy się bardzo, że właśnie taka forma naszej pomocy może być realizowana.
Ten samochód jest nam niezbędny. Nasza działalność w dużej mierze opiera się, opiera się na działalności szkoleniowej i wolontaryjnej. Nasza siedziba jest poza centrum miasta, więc w tym momencie będziemy mogli tych wolontariuszy przywieźć na, te, na teren Kieleckiego Banku Żywności. Też dzięki temu odwieźć ich. Stanowi doskonałe uzupełnienie też naszej działalności pozyskiwania żywności ze sklepów z krótkim terminem. Wielokrotnie bywa tak, że musimy jechać kilkoma samochodami na sklepy, aby odebrać awaryjnie żywność z krótkim terminem.
Samochód jest sprawny, ale Dom Pomocy Społecznej ma już nowy pojazd, który w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku został nabyty z pięćdziesięcioprocentowym dofinansowaniem ze środków PFRON.
Władze miasta równie dobrze mogły przekazać ten pojazd na przetarg nieograniczony. Byłyby dodatkowe środki do budżetu. Jednak tutaj ukłon w stronę ratusza, że docenili działalność Kieleckiego Banku Żywności. Nieodpłatnie przekazano ten pojazd. To jest bardzo ważne. Bank nie ponosił żadnych kosztów z tytułu nabycia tego pojazdu. Dom Pomocy Społecznej otrzymuje też z Kieleckiego Banku Żywności pomoc żywnościową, więc tym bardziej uważamy, że w dobre ręce trafia ten pojazd.
Chciałem podziękować władzom miasta za nieodpłatne przekazanie te, tego samochodu, który naprawdę będzie dla nas wielką korzyścią i, i na pewno go właściwie wykorzystamy. Dziękuję bardzo.